Prace na świąteczny kiermasz przygotowali uczestnicy wszystkich pracowni, a jest ich 9.
Z pracowni plastyczno-ceramicznej, wikliniarskiej, gobelinu i haftu, komputerowej, wikliniarskiej. Te prace <clears throat> sprzedajemy, prezentujemy na różnego rodzaju kiermaszach. Również możemy sprzedawać w naszych pracowniach,
Zebrane w ten sposób pieniądze będą przeznaczone na potrzeby podopiecznych.
na różnego rodzaju <clears throat> wyjścia do kina, wycieczki, a więc przeznaczone są dla uczestników. Sprzedaliśmy troszeczkę prac, a więc te pieniążki mam nadzieję, że będą z pożytkiem dla wszystkich, przeznaczone na taką właśnie edukację społeczną, dla naszych uczestników.
We wszystkich kompozycjach świątecznych głównym elementem były oczywiście jajka, nieodłącznie związane z Wielkanocą.
Wielki Tydzień to czas porządków w domu, ale i w samym sobie, o czym przypomina Kościół katolicki, organizując post modlitwy, spowiedzi święte. To wszystko jest w sferze sakrum. Ja może do tradycyjnego podejścia takiego ludowego powrócę. Wielu pielgrzymów wyrusza w tym okresie do miejsc zwanych kalwariami, gdzie w Wielki Piątek jest odgrywane misterium Męki Pańskiej, przypominające wiernym całość historii z tego okresu historii Kościoła. Ale jednocześnie Niedziela Wielkanocna to najradośniejsze święto w roku liturgicznym po rezurekcji, ogólna wesołość, symbol zmartwychwstania, symbol życia i tym symbolem jawi nam się jajko, pospolite nasze jajko. Symbol początku życia, odrodzenia, znak zmartwychwstania. Dlatego jajka w tym okresie ozdabiano, obdarowywano się nimi. W niektórych regionach Polski do dziś istnieje także zwyczaj tak zwanego zajączka, a więc chowania przed dziećmi różnych smakołyków po to, aby ubogacić ten dzień wielkanocny, aby sprawić przyjemność dzieciom.